W przedostatnią niedzielę maja odbyło się Święto Poniklicy. Mieszkańcy tej urokliwej puszczańskiej wsi zaprosili mieszkańców całej gminy na niezwykłą uroczystość, która zaczęła się oczywiście od mszy świętej odprawionej przez proboszcza Andrzeja Sadowskiego, ale przy pomocy wszystkich księży z naszej parafii. Następnie nastąpiło poświęcenie pamiątkowej tablicy upamiętniającej 500-lecie powstania parafii Knyszyn, po czym wszyscy wrócili na teren siedziby Koła Łowieckiego Jarząbek, gdzie pod wiatą rozpoczęły się już nieformalne uroczystości. Na początku przygrywała wszystkim do tańca i uczyła tańców ludowych kapela Kanka Franka. Odwiedziły nas również dwa zespoły ludowe, Wrzosy z Moniek i Trzciannianki z Trzciannego, które nie tylko bawiły się, ale i wystąpiły na naszej scenie. Atrakcje dla dzieci zapewniał pan Łukasz Bach, animator wcześniej związany z Warszawskim Centrum Nauki Kopernik.
I sile radością napełnij mnie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
W tych pięknych warunkach na skraju Puszczy Knyszyńskiej, pięknej wsi Poniklica gromadzimy się, ażeby w tej naszej parafialnej wspólnocie świętować po raz kolejny jubileusz 500-lecia naszej parafii. To 1520 rok, kiedy tu na ziemi Puszczy Knyszyńskiej pojawia się chrześcijaństwo. Pojawiają się pierwsze struktury Kościoła, które wchodzi w pewien jakiś teren, między innymi właśnie wieś Poniklica. I kiedy dzisiaj stajemy tutaj, ażeby po raz kolejny uświadamiać sobie te wydarzenia, które przez 500 lat kształtowały naszą ziemię, to jesteśmy świadomi Bożej obecności w naszych sercach i na naszej ziemi. Serdecznie witam w tej wspólnocie panów burmistrzów, przedstawicieli władzy Powiatowej z panią Ireną na czele i tych wszystkich, którzy przybyli tutaj do nas jako czy goście, czy jako uczestnicy tej całej ceremonii, jaką dzisiaj.
Przyjdź, Duchu Święty, z mocą swoją zstąp. Przyjdź, Duchu Święty, dawcą darów bądź. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą swoją zstąp. Przyjdź, Duchu Święty, dawcą darów bądź. Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej Kostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi. Niebo i ziemię.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Twój Syn przez śmierć na krzyżu pojednał nas z Tobą. Wejrzyj łaskawie na zebrany tutaj lud. Niech ich wzmacnia moc ukrzyżowanego, aby umieli dźwigać swój krzyż codzienny i pewnie kroczyć drogą Ewangelii do wytyczonego celu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Módlmy się. Panie Boże nasz, Twój Syn umiłowany umarł na krzyżu, aby wszystkich ludzi zbawić.
Dzisiaj tutaj zastępuje, prosił mnie o to bardzo. Z wielką przyjemnością przekażę Państwu słowa, jakie do Państwa pan starosta kieruje. Szanowny pan Konrad Szczebiot, dyrektor Knyszyńskiego Ośrodka Kultury. Oraz mieszkańcom najserdeczniejsze życzenia oraz podziękowania za pracę na rzecz rozwoju i aktywizacji.
Pan Franciszek mówił, że zawsze imprezy i wesela rozpoczynały się marszem, zawsze trzeba było przywitać gości marszem, więc my Państwa też witamy marszem.
Wiele wspaniałości przygotowało nowo powstałe koło gospodyń wiejskich Poniklanki, ale chyba największą atrakcję kulinarną stanowił gulasz z dzika ufundowany przez koło łowieckie Jarząbek z upolowanego przez nich egzemplarza tego gatunku. Oprócz jedzenia były też tradycyjne konkursy na najlepszą leśną nalewkę, gdzie zgłoszono aż 16 najróżniejszych nalewek oraz konkurs na najlepsze danie po myśliwsku, gdzie ów gulasz z dzika wygrał.
Panowie są po jednej stronie, panie naprzeciwko. No w związku z tym, że tu są same panie plus jeden pan, tu już nie mamy wątpliwości, ale umówmy się, że po tamtej stronie są panowie, tu są panie. I teraz tak, dajemy sobie rękę. Dzień dobry, <laughs> znamy się. I teraz ta pierwsza czynność to jest obrót. Panie po prostu będą się obracać w prawo, a panowie pozwalacie na to, czyli po prostu nie trzymamy sztywno ręki i uwaga.
Gotowi? Zaczynamy. Hop. Lewo! Prawo! Krok dostawny. Walczyk! Czwarta figura. Tup, tup, tup. Lewo! I znowu pierwsza czynność. Tu sobie odpoczywamy. Wcale znać, chodź do mnie, ja do ciebie, będziemy razem tańcować. Idź ty sobie, a ja sobie, nie chcę ciebie wcale znać.
Elementem obchodów było również przypomnienie tradycji Zielonych Świątek i tego, co gospodarze podczas Zielonych Świątek robili. Było to święto pasterzy i hodowców bydła. W dzisiejszych czasach wiadomo, że bydła na wsiach jest odrobinę mniej, dlatego rytuały pokazaliśmy w troszkę skromniejszym zakresie. Cały czas była obecna kukła, która miała wywróżyć, jakie będą plony w przyszłym roku. Kukła ta miała włosy ze słomy. Gospodarze z najróżniejszych wsi z naszej gminy wyciągali tę słomę i w ten sposób wróżyli, jakiej długości zboże będzie u nich w tym roku na polach rosło. Oczywiście na sam koniec imprezy kukła ta musiała zostać spalona w ognisku. Ognisku, które się również zgodnie z tradycją Zielonych Świątek paliło od początku. Wszystko również tradycyjnie było przystrojone młodymi brzózkami. Zabawa trwała aż do białego rana.
Kogoś z zewnątrz. Nie mieszamy się ze sobą, tylko bierzemy kogoś z zewnątrz, kto jeszcze nie tańczył. Chodź tu do mnie, Ja do ciebie. Chodź tu do... No, śmiało, śmiało, zapraszamy do tańca, tych siedzących. Ci, co jedzą, niech jedzą, ale...
Tak. Aha! I tak was wita, i tak was wita, i wita was. Tak was nie wita, bo tu widownia, a tu scena, tu aktor, a tu widz. Słuchajcie, podziału tutaj nie ma i nie dzieli nas nic, a łączy nas wiele. Aha, a łączy nas to, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, tych baniek, czekajcie, tych baniek, o, tych baniek będzie ze 100. No właśnie, oglądać więc warto i można się śmiać. Uwaga, bo będą uciekały. Tylko dlatego, że 4000 lat temu ktoś we wschodniej Azji wynalazł, no co? Nie bańkę! Mydło!
4000 lat temu to nie było świata.
Nie było świata 4000 lat temu? Świat był nawet i 2 miliony lat temu, ale wtedy chodziły nie homo sapiens, tacy jak my, tylko homo erectus. Ale to my nie dzisiaj o tych ludziach i o dinozaurach, ale o bańkach. Słuchajcie, 4000 lat temu wynaleziono mydło i tylko dlatego możemy robić takie bańki mydlane. Czy wiecie, że naukowcy zainteresowali... Opanuj emocje. Opanuj.
Składamy najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Z tej okazji dedykujemy dla nich piosenkę.
Gdy cię, matko, żegnałem, by odjechać w świat, byłaś smutna, płakałaś i mówiłaś mi tak: tam, gdzie są łąki zielone, zapach maków i traw, błękit chabrów i nieba, tam rodzinny mój kraj. Tam, gdzie są łąki zielone, zapach maków i traw, błękit chabrów i nieba, tam rodzinny mój kraj.
Po prostu musi być.
A kto spali, to pedał.
Dobra, ja pracowałam, ja robiłam. Ziza, to nie, to wy palcie, ja mam szczęście, wy macie.
Dobrze, ja mogę pomóc.
Palcie, nie ma sprawy. Dobra, ja nie dotykam.
O, no to ja mam sam.
Ja już wezmę.
Postawić czy położyć?
Pomóc. No co? A co, ja?
Stoi czy położyć trzeba?
Położyć.
Iza, ratuj!
Dziękujemy, że
Pannę palą!
O.
Powinna wyciągać, ratować.
No, zielone.
Ledwie chwilę, dwie, jak ujrzałem cię. W sercu mym ktoś dziś ważny jest. To w twych oczach widzę świat. Skarbie, jestem na tak. To w twych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest.
Kazek, brawo!
To w twych oczach widzę świat. Skarbie, jestem na tak. To w twych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest. To w twych oczach widzę świat. Sama dobrze wiesz, ważna dla mnie jest miłość ta, którą ja darzę cię. To w twych oczach widzę świat. Skarbie, jestem na tak. To w twych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest. To w twych oczach widzę świat. Skarbie, jestem na tak. To w twych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest. To w twych oczach widzę świat. To w twych oczach widzę świat. Skarbie, jestem To w tych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest. To w tych oczach widzę świat. Skarbie, jestem na tak. To w tych oczach widzę, gdzie moje miejsce jest.
Troszkę dalej od tego dymu, tak blisko ogniska nie iść.
Jak to się mówi, każdej mordzie dobrze w głowie. Tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja. Tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja. Lecimy na pysk, żona już czeka. Chcę tylko dodać, to złota kobieta. Szansę mi dała, więc nie spartolę. Jedynie świadek to chory człowiek. Obrączki zabrał, chwała mu za to. Lecz w furze wpadł akumulator. Do tego wpychu świadek się poci. Pantofla zgubił, widok uroczy. Skarpeta wisi, a on się cieszy, że świadkiem będzie żony nie wierzy. Historia sama zweryfikowała. Nie bierz na świadka kumpla wezwała. Tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja. Tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja.
Najlepsza impreza, co teraz?
Siadam na górę, do drzwi nie dzwonię. W przelocie cmokam w rękaw teściowej. Wiśka już klęka, ja klękam obok, oczy we łzach, I już błogosławione. Koperdy kościół, bo ksiądz nie czeka. A jak poczeka, to hajs ucieka. Już przy ołtarzu regułki znane. Czy będziesz wierny miłości, panie? Patrzę na Wieśkę, wzrok jej jest szczery, więc mówię tak, do cholery. Tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja, tak, tak, żono moja, nigdy nie zapomnę. Gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie. O żono moja, tak, tak, żono moja, o żono moja, tak, tak, żono moja.